Cześć, witam cię Przemku i witam e, wszystkich, którzy to oglądają.
Traj się.
<laughs> Em, ja gram Soraką, bo to jest seria Soraka kontra reszta świata, a w pierwszym odcinku wystąpiła Cassiopeia.
I był surrender <laughs> ze strony Cassiopeii.
<laughs> No. Dobra, muszę ogarnąć przedmioty, nie wiem co kupić, bo to jest słabe z tym. A może tam, no nie wiem czy tą monetę to się opłaca. Nie, muszę coś lepszego, ale nie wiem co. Dobra, nie ważne.
Ale byłoby więcej pewnie dla ciebie potem. Tylko masz tylko tydzień, żeby to nagrać.
Hmm.
Więc wiesz.
No, niestety. Ale tak pewnie później wprowadzą.
Dobra, to gramy do ilu, Bartku? Do...
<clears throat> No właśnie.
Może do drugiej wieży po prostu, no.
Trzeba jakoś to tak ustalić, żeby to było szybkie. Zatem nie no, jeżeli ty i tak nie będziesz ze mną tego nagrywał, no to co to za różnica?
No bo zobacz, jak długo o pierwszą wieżę walczyliśmy tak naprawdę.
No ale pierwsza, no nie wiem. Może wszystkie pierwsze trzy wieże? Albo trzy kile? Coś takiego.
Nie wiem, Ryze, jakie cooldowny przyjemne.
No, a trzy kile jak myślisz, to jest dużo czy nie?
No, chyba dużo, jak wtedy było jeden dwa. Przez ileś tam minut, kilkanaście. <laughs>
Mhm. Nie, bo jeżeli to byłoby mało, no to by można było wprowadzić przykładowo ten trzy kile przewagi. A to byłoby już chyba głupie.
No, to było nie, niemożliwe. Chyba.
Wtedy nawet na koniec tak nie było. A D Carry Soraka. To jest ciekawe z kolei. Wiesz, jaka postać może pokonać Sorakę?
Soraka.
Taka, która jest bardzo manożerna.
To?
Jakaś bardzo manożerna postać, no.
Czemu?
No, bo by jej nie brakowało many.
To chyba nie bardzo manożerna.
No.
A.
No już załapałeś, tak?
No super. Każda. No nawet na Ryze cię nie mogę pokonać. Co to ma być?
No bo on ma takie zasięgi, że ja ci zrzucam uciszenie, a ty nie jesteś do mnie w stanie podejść.
Aha. No i już wiem, dlaczego Ryze nie grają ludzie.
No, kiedyś był świetny.
Co to za gówno, no. Miał to atakami, bo masz większy zasięg niż ja. Ale w pojedynku już jest dobry.
Myślałem, że cię zabiję. Widziałeś, jak się na ciebie rzuciłem niepotrzebnie.
Też myślałem, że to zabije. Dalej, chodźmy.
Hmm.
Szkoda, że to mi uciszyło flesza. Chciałem sfleszować. Chciałem tu sfleszować, ale nie uciekło.
Ale właśnie wtedy z tym First Bloodem to tak jak ci mówiłem, obstawiam, że, że to przez to, że ci nie rzucałem uciszenia. Ale i tak pewnie byś mnie zabił, to jest, to jest taka, taka opcja.
Nie wiem właśnie, nie wiem.
A tak, tak mi się wydaje, że gdybym ci rzucał to uciszenie, to jednak, jednak miałbyś dużo mniejsze szanse. O, boję się, boję się, widzisz mnie.
<laughs> Ale cię wystraszyłem. Soraka O P.
No. Kto to widział zieloną Sorakę? Uuu, się przestraszyłem. Hmm. Tak oto jeszcze zagościł na filmie e, Klow kropka p l.
To co ja.
Bo sobie do mnie napisał cześć, a ja mu jeszcze nie odpisałem cześć, bo tutaj walczę z Ryzem.
A.
Ale zaraz mu odpiszę.
Ciężko to nazwać walką.
A, no tak, masz rację.
Ty dobrze o tym wiesz.
W zasadzie, w zasadzie twoja inicjacja to flash.
A jednak Ryze cię nie pokona. No. To minutę. <laughs>
No, już masz, co nie?
Nie.
No dlaczego nie sfleszowujesz pod wieżę?
Lol, złapało cię.
A, widzisz mnie. Kurczę, ja się przestraszyłem.
Nie no, Sorakę chyba tylko Sona może pokonać. Z innych czempionów, tak jakby poza Soraką.
Mhm.
Albo Nami, albo, albo Kupa z dupy, nie wiem.
Może Veigar, bo on chyba każdego może pokonać. No, Veigar obstawiam, żeby mnie ścisnął na luzie.
No nie wiem.
No bo, no bo co, on na combo. No właśnie, postaci, które burst mają. Z bursta Sorakę jesteś w stanie zabić. Na, na lejnowaniu już nie. Bo ona się tak wychyla tutaj, że, że jej nie zabijesz.
Z Bursta powiadasz.
No taki Ryze na przykład.
No właśnie. Zasięg epicki. Nawet szóstego nie dobiłem.
No a, a że wiesz, ja mam trzy heale, no to użyłem teraz ulta. Wiesz, Summonersa i jeszcze zwykłego.
No.
No i już tako.
No ale może, nie wiem, bo ta Cassio to jednak nie cisnęła. Patrz, patrz, że są różne postaci. Bo je...
Bo Cassio ma zasięgi o wiele większe.
No tak, ale widzisz, że jednego mogę łatwiej zabić, drugiego trudniej.
A. No. Veigara nie ma, więc nie sprawdzisz tu.
No tak, tak. Ale to pewnie z Mateuszem spróbuję sprawdzić, jak będzie chciał. No a że Ryze... A no właśnie, poza tym Soraka kontruje Ryze'ego, zapomniałem.
Tak?
No bo on jest y, wszechmogącym magiem, czy tam supermagiem, a Soraka magów kontruje niby tak jak Veigar, ale ona w ten sposób, że ma zamknij mordę. I, i to wiesz, tutaj...
<laughs>
I, i, tylko że ja nie maksuję E. Gdybym maksował E, to byś nic nie mógł zrobić. Bo wtedy chyba miałbym co dwie sekundy, a yy, na, na dwie sekundy co dwie sekundy, coś w tym stylu.
Aha.
Czyli cały czas, cały czas nie możesz nic zrobić.
Chodź się bić, a nie pierdzielisz.
A, boję się.
Czemu ty się nie chcesz bić w ogóle?
No biję się.
No ale ja chcę się z tobą stanąć i powalać, a ty, ty uciekasz.
No bo ty masz zasięgi.
No i nie uciekaj mi, no jeju.
Nie no, możesz podejść, no.
No pod wieżą będę stał, no tak. No. LOL! Już mi ult się odnowił, jak opcja.
Co? No szybko, co nie?
No trochę nie umiem grać Ryze, także wiesz.
No wiem, wiem.
czternaście sekund na ulcie, o lol. Fajnie. A ult trwa przez pięć sekund. Strasznie krótko, myślałem, że dłużej. Tu, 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 pierdol, tu. Nie no, Soraka raz na pięć na pięć będzie super O P.
No właśnie, to będzie bardzo, bardzo mocne.
Chyba wygraliśmy, chyba że oni wezmą, nie wiem kogo.
No bo co mogą, no?
No nie wiem, Soraka.
Sorakę? <laughs> No. <laughs> Taka pierwsza myśl. Jedyne, co mogą wziąć. Tutaj przydałyby mi się smartcasty, wiesz?
Mi też chyba.
Bo, bo ja cały czas praktycznie na przykład heala muszę cały czas na, z altem rzucać.
Dobra, Bart, nie wiem, czy to jest sens grać, bo już jest zero trzy, więc już jest do trzech killi, wygrałeś.
Hmm. No niby tak, no.
Mój Boże.
To jest, to jest po prostu...
A, ale klikanie.
No tylko klikamy, co nie? Ale nie, to jest naprawdę...
Bez sensu. Dobra. Ja wychodzę.
Yy, nie, no to się poddaj, bo to będzie takie... Już lepiej jak się poddajesz.
A.
Czy już wyszedłeś?
Ale jest dziewiąta minuta dopiero, wiesz?
A, że nie możesz.
<laughs>
Mm. Ha, na to nie wpadłem.
I co teraz?
No nie wiem.
Ma identyczną obrączkę.
Tego nie przewidziałem.
Tym samym grawerem. Tak samo bawi się długopisem.
No. To powodzenia.
To co, mam wyjść po prostu tak o?
No nie wiem, pożegnaj się jakoś.
<laughs> Się zastanawiam. Dobra, to zniszczę trzecią wieżę i będzie koniec.
Dobra.
Żeby już nie przedłużać. Bo ty już czekasz na mnie. Tak? Czy nie? No dobra, no to Soraka po raz drugi wygrała. I chwilowo jest niepokonana. <laughs> Cześć.